A jestem w Ustce, koło portu, można powiedzieć na początku, czy też na końcu drogi krajowej numer 21. I już trzymając się tej drogi krajowej 21, będę z Ustki wyjeżdżał. Zostawiam już Ustkę, jadę dalej. W zasadzie na tą chwilę jedyny możliwy wyjazd, aby kierować się w kierunku Trójmiasta, bo to jest kolejny, można powiedzieć, punkt mojej podróży po kraju. No to jest tak naprawdę wyjazd w kierunku Słupska. Oczywiście później go można w różny sposób modyfikować, natomiast na sam początkowy wyjazd i kierując się tylko znakami, bez używania nawigacji w tym momencie, generalnie tym miastem, w kierunku którego podążam, jest w tym momencie Słupsk. Jadę pod słońce i to takie dość rażące, poranne. A Słupsk mam w prawo. I tutaj już w zasadzie jestem na drodze wylotowej z Ustki, na drodze właśnie w kierunku Słupska wyjazdowej, więc czas sobie generalnie też w jakiś sposób tą Ustkę podsumować.
Powiem szczerze, mnie się bardzo to miasto podoba. To jest taki zbitek dużego miasta z kurortem. Ma to oczywiście swoje zapewne plusy, ale ma też pewnego rodzaju, powiedziałbym, minusy. I pewnie tym minusem jest odległość od morza, bo prawda jest taka, że jeżeli trafić by tutaj na kwaterę i zamieszkać sobie gdzieś w centrum, można powiedzieć, dużego miasta, to jest bardzo daleko tak naprawdę do morza. Ja też jestem osobą taką dosyć, przynajmniej przez lata się takim dosyć wygodnym człowiekiem zrobiłem. Można powiedzieć, wszędzie najlepiej jakbym podjechał pod samo miejsce. Tak więc mnie nie bardzo by to pasowało, żeby gdzieś tam stąd biegać. No ale oczywiście można jak najbardziej brać kwatery już gdzieś tam blisko morza, aczkolwiek to się pewnie też wiąże z większymi kosztami. No ale cóż, jak ktoś jest wygodnicki tak jak ja, no to powiem brzydko o sobie, to niech więcej płaci, tak? Tak więc tyle tak naprawdę, jeżeli chodzi o Ustkę. I pomimo tego, co powiedziałem na koniec, mam nadzieję, że jeszcze tutaj trafię, może nawet na jakiś trochę dłuższy pobyt niż tylko tak naprawdę jedna noc.